Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Błazerki. Ja jestem już Kaskus. No i witajcie po przerwie. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie owijać bele, a ja w tym czasie opowiem, co się w ogóle dzieje z kanałem, dlaczego nie ma filmów i tak dalej. Filmów nie ma, dlatego że myślałem, że internet mi się popsuł i to się tak długo włącza. A ja chciałem was zaskoczyć nową jakością filmów. No i wyrenderowałem sobie pięć filmów pod rząd. sześć może. Z yy, lepszą po prostu jakością, to tam było sześćdziesiąt klatek w H D, nie? No i postanowiłem, że będzie spoko taka jakość, bo renderowania pół godziny dłużej, no ale dobra, to wytrwam, nie? No i ogólnie to był odcinek z siewów. Miałem jeszcze nagrany odcinek teraz sianokosów i tak dalej. Tam gadałem właśnie, że pola sobie kupiłem, nie wiem czy tutaj tłumaczyłem, właśnie sprzedałem tutaj to pole i kupiłem sobie te tu dwa. No i tak mi się tu powodzi teraz na Błazerce, że, że kupię sobie dwa pola. No i wszystko fajnie. Nagrałem potem odcinek po siewach z koszenia, z, przy, z zgrabiania i z prasowania. No ale te odcinki też właśnie wyrenderowałem sobie. To było pięć, pięć, siedem godzin renderowania. Plus montaż. No. A że ja, dobra, ten, ten montaż ja tam i tak tych filmików jakoś spoko nie montuję, więc no to na filmik jest dziesięć dwadzieścia minut, szczerze mówiąc. Ja tam nic nie wycinam, prosto filmik jak nagram, tak leci na spontanie. No i yy, to zrobiłem elegancko. I co się okazało właśnie, że film waży sześćdziesiąt cztery gigabajty. Kiedy jak nagrywałem w normalnej jakości go renderowałem, ważył półtora gigabajta. I weźcie i powiedzcie, co jest z tymi filmami nie tak. Jeszcze nie wiem, czy mówiłem, ale, ale przepraszam, że pociągam nosem, ale jestem tak chory, a też postanowiłem coś dla was nagrać, bo dawno filmu nie było i mi jest naprawdę z tym źle. Właśnie czułem się z tym źle, że ten i nagrałem wyjaśnienia, bo wtedy jeszcze myślałem właśnie, że to jest problem internetu, ale niestety nie. To był właśnie problem, te, problem tego, że e, miałem, jakby to powiedzieć, Te, no, po prostu filmy za dużo ważyły, no i dlatego to mi się wysyłało. Powiem tak, mam wykorzystany limit. Normalnie to przez całą noc praktycznie film mi się zdąży wysłać. A jak wysyłałem ten tu, to miałem dwa procent. Taki przykład. To ja wysyłałem... Yy... Sorry kurde, że pociągam, no ale niestety, wiecie, słabo wygląda. Ja też mówię, że nie, chcę coś po prostu dla was nagrać, chociaż na tą siłę, chociaż dobrze mi się gra właśnie, gorzej z tym, że pociągam i smarczę co chwilę, ale no dobra, to tam kurde swoją drogą. No i że w końcu macie ten film, ja się cieszę bardzo z tego powodu, myślę, że wy też. To tam wam nie przeszkodzi, mam nadzieję, że będę pamiętał, że kichnę, kichałem trzy razy pod rząd, to wytnę. Może w komentarzach. W ogóle właśnie, strasznie aktywność pod filmami spadła, może tam no, wyświetlenia sobie też spadły, bo miałem po dziesięć dwadzieścia wyświetleń pod filmem, teraz mam po pięć. I komentarzy teraz nie mam żadnych. Więc tam udostępniajcie te filmy, naprawdę, kurde, chcę się rozwinąć na tym YouTubie. No i tyle. <laughs> W sumie. Też ostatnio oglądałem sobie, co YouTube zrobił z algorytmami, czy czymś takim. No i live'ów nie będzie, ponieważ nie ma to sensu. Jeśli mój film, mój kanał jest typowo pod filmy, no to live'ów nie ma sensu robić, ponieważ wtedy YouTube nie będzie promował filmów. Kurde, żebym odrzucił trochę tych belek. A dobra. Ogólnie dzisiaj jeszcze te belki pewnie sobie poukładamy. Tutaj właśnie dlatego je złożę wszystkie do góry, bo one będą tu ułożone na stos, bo na gospodarstwie ich na razie nie potrzebuję jeszcze. Tam z jakichś tam sianokosów mi mam te belki i niepotrzebne one mi są, a tutaj mam ich od kur... Pip, pip. <laughs> Jak się wyrażę. O kurde, żeby mnie jeszcze nie złapał. No. I tak to właśnie wygląda. Dużo tych belek nie zostało. Jeszcze kurde mi program do nagrywania ten pasek przemienił i teraz mam go na środku ekranu. I tak naprawdę przez to połowy nie widzę, ale to to... Dobra, może sobie przebiegniemy jeszcze w tym momencie szybko i wam te nowe nabytki pokażę, bo tamto zboże, co były żniwa, sobie sprzedałem. No i co? Nowe nabytki, czyli jedźmy od tej strony. Tu nic nie ma i tu jest M T Z-cik. Belarus dokładnie. osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dwa, on ma dziewięćdziesiąt koni. No i właśnie takiego Belarusa sobie zakupiłem. Do niego zakupiłem sobie te właśnie dwa pola. I dokupiłem pług czteroskibowy oraz hydropaka z siewnikiem. Eee, to jest Metalfax z, z Repwerkiem czy coś tak, nie wiem, nie pamiętam. Nie chce mi się, nie umiem tego dobrze przeczytać, może tak się wyrażę. A, i jeszcze zgrabiającą bodajże kupiłem.
E, zgrabiająca jest tutaj, proszę bardzo, Pottingera. Teraz w ogóle pójdziemy w coś innego. Najprawdopodobniej. Więc to tam swoją drogą będzie. O, Belarus się już, M T Z się wyłączył. Ogólnie to będziemy mówić na ten e, ciągnik będziemy mówić M T Z, na, na, na drugi będziemy mówić Belarus. Wiadomo, że to są ruskie obydwa. Kurde, czemu mam belkę z przodu winiętą? No ale... No tak się gada, sobie to poradzę. Tak, tutaj sobie tą belkę zgarniemy też. I jedziemy nadal. Mówię, sorki za to pociąganie, ale naprawdę ten film chciałem na, na was już dawno nagrać. No i właśnie. Też piszcie komentarze, bo nie mam na co odpowiadać. Też przetestujemy sobie właśnie ten chwytak do bel, bo jeszcze go nie testowałem tak naprawdę. Taki bardziej polski zestaw, bo i polski chwytak, i polski yy, sam tur. M T Z też można powiedzieć, więc taki zestawik jak najbardziej według mnie się sprawdza na takich polskich seriach. Mamy tyle ułatwienia, że te belki już praktycznie no stoją. Kurde, no. No nie załapało mi ją. Wiem, że powinno się powoli podjeżdżać, ale szanujmy się, kto to w farmingu robi, szczerze mówiąc. Dobra. Się czarną folię owijamy. Ja najprawdopodobniej w jakimś odcinku sobie wezmę inną tą folię, bo ona tu ma jakieś napisy dziwne, nie wiem, nie znam się. Nie wiem, o co chodzi z tymi napisami, po prostu sobie zmienię tą folię, może to coś pomoże i tych napisów nie będzie. Pojedziemy sobie drogą tą dobrą stronę. Dobra. Tych fuch. Dobra. Jeszcze ile nam zostało? Raz, dwie belki, no to na szybkości je zrobimy. Najpierw sobie to złapiemy.
A tamtą podchwycimy chwytakiem, tę bel. Tylko musimy sobie ją najpierw przewrócić. Może tak złapiemy prosto. A nie tak, nie, czekajcie. W drugą stronę, dobra, mam, trzymam. Jest też tyle dobrze, że te belki sobie już yy, właśnie stoją. To połowę roboty mniej mam. Przez to. Dobra, ja sobie rzucę. To tu też sobie wypuszczę z przodu. My sobie zaraz cofniemy lekko, tak żeby tą belkę nie przyrzynać za bardzo. I złapiemy sobie ją, owiniemy. Ja sobie tu już tura prostuję i teraz będziemy sobie zaraz katować sprzęgło trochę. Na pewno. W Belarusie. M T Z, przepraszam. W ogóle dużo osób pewnie się spyta, dlaczego akurat ta marka? Bo tak patrzę na YouTube'a, to właśnie nikt tak na tych Belarusach nie gra, szczerze mówiąc. I chciałbym, chciałem po prostu coś oryginalnego mieć, oryginalnego, że jeśli jest jedna marka, jedna marka będzie. Najprawdopodobniej yy, kolejny ciągnik to też będzie Belarus. Czy tam M T Z, czy w ogóle ruski, wiadomo o co chodzi. Dobra. Teraz sobie weźmiemy, będziemy układać te bele. Teraz tylko gdzie? Bo ja bym tutaj, może od tych krzaków właśnie zaczniemy układanie. Ciekawe, ile ten film będzie mi się wysyłał, jestem naprawdę tego ciekaw. Żebym jutro nas coś nagrał, ale jutro praktycznie czasu nie ma, bo do dwudziestej będę gdzieś w domu dopiero. Tak słabo z czasem. Ogólnie belek w farmingu dawno nie układałem, szczerze wam się przyznam do tego. I jak widać, nie idzie mi to za dobrze w ogóle. Wiadomo, jak się nagrywa, to nie myśli się tylko o tych belkach, tylko też, żeby coś tam nawijać, żeby za nudno nie było. I właśnie to tak różnie wychodzi, wam powiem. Tutaj trochę musimy sobie przejście zrobić na początku. To może też jedną belkę tutaj dam. W tą stronę. Tak o. Teraz musimy ją podgarnąć trochę. Dobra, gra. Teraz sobie... Kurde, mogłem z tamtej wziąć, ale dobra. Tutaj też kilka belek tak naprawdę leży. Ach, ta widoczność w M T Z-cie. Czekajcie, zrobię sobie coś takiego, o. Teraz więcej widzimy.
Też idealnie na środku to tego nie zostawiam i muszę się wczuć po prostu w ten chwytak. Przyzwyczaić się do niego. W siedemnaście ojca miałem belek siedemnaście poukładane, to sobie możecie nie wyobrazić. Możecie sobie ten, nie? Tego się nie da zliczyć. Kurde, miał kiedyś taką wachę, że układałem, naprawdę układałem stosy po dwieście belek lekko. I właśnie też tym chwytakiem. Albo wiadomo, tym do obornika. To raz właśnie też układałem chyba trzysta czy czterysta belek. I to były jedne sianokosy, szczerze wam mówię, powiem. Kurde, mieszały mi się słowa, bo jestem trochę chory właśnie. Dobra, gra. No coś takiego właśnie sobie to na początku dookoła obłożymy. Coś takiego właśnie myślę. Dobra. Już mówię, dużo nie rozmawiam, bo kurde, tu trochę trzeba koncentracji nad tymi belkami. Dobra, puszczaj. Teraz już będziemy układać kolejne. Też jeszcze miniaturkę muszę zrobić. Ten, ten odcinek chyba będzie ogólnie krótszy, zaraz sobie go zakończymy. Tylko jeszcze właśnie z dwie, trzy belki sobie wrzucę. Tak, żeby na miniaturce to jakoś wyglądało. E, dobra, jeszcze jedną. I może zrobimy sobie miniaturkę, a na tym skończymy. Tak o, tutaj na środek elegancko. Kurde, bardziej w tą stronę. E, dobra. Zrobimy sobie zdjęcie. <laughs> Bardziej tutaj w tą stronę.
Kurde, ta piła jest uciążliwa z tego sobie kupiłem. Nie. O, coś takiego. Zrobimy sobie miniaturkę i tym akcentem się z wami żegnam. Więc to było dzisiaj na tyle. To na razie, cześć.